Rafał Trzaskowski o aborcji. Wspomniał, co przeszła jego żona. Gosia była w ciąży. Wybory prezydenckie zbliżają się wielkimi krokami, a kandydaci coraz śmielej zabierają głos w najgorętszych tematach społecznych. Jednym z nich jest aborcja, która od lat budzi ogromne emocje w Polsce. Rafał Trzaskowski postanowił podzielić się bardzo osobistą historią swojej żony, co natychmiast wywołało lawinę komentarzy. Kampania prezydencka dwa tysiące dwudziesty piąty nabiera tempa. Zbliżające się wybory prezydenckie w Polsce, które odbędą się osiemnastego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku, budzą coraz większe emocje. Kandydaci intensyfikują swoje kampanie, starając się dotrzeć do jak największej liczby wyborców. Obecnie największą uwagę przyciągają trzej główni kandydaci, Rafał Trzaskowski, Sławomir Mentzen oraz Karol Nawrocki, którzy według wszystkich sondaży cieszą się największym poparciem społecznym. Każdy z nich ma odmienne wizje Polski i prezentuje różne podejścia do kluczowych tematów społecznych. W ostatnich dniach szczególnie głośno zrobiło się wokół wypowiedzi jednego z nich, Rafała Trzaskowskiego, który w kontekście aborcji, o której ostatnio jest bardzo głośno, postanowił podzielić się osobistą historią swojej żony. Małżeństwo Trzaskowskich, silna więź od ponad dwudziestu lat. Rafał i Małgorzata Trzaskowscy są małżeństwem od dwa tysiące drugiego roku, co oznacza, że ich związek trwa już ponad dwadzieścia dwa lata. Para poznała się, gdy przyszły polityk i prezydent Warszawy miał dwadzieścia pięć lat, a ich relacja przez lata przetrwała wiele wyzwań. Wspólnie wychowują dwoje dzieci, szesnastoletnią Aleksandrę oraz jedenastoletniego Stanisława. Trzaskowski wielokrotnie podkreślał, że jego żona jest kobietą o niezwykłej sile i determinacji. Sama Małgorzata mówi, że w ich małżeństwie pełni rolę złego policjanta, w ich domu to bowiem ona zajmuje się organizacją i planowaniem życia rodzinnego. Jeśli Rafał Trzaskowski wygra wybory i zostanie prezydentem, to właśnie Małgorzata Trzaskowska dostąpi zaszczytu zostania pierwszą damą Polski. Smutna osobista historia Małgorzaty Trzaskowskiej. Kwestia aborcji od dawna budzi w Polsce ogromne emocje, a ostatnie debaty polityczne tylko podsyciły dyskusję. Szczególnie głośnym momentem był wywiad Sławomira Mentzena na kanale Zero, który ponownie skierował uwagę opinii publicznej na to kontrowersyjne zagadnienie.
W tym kontekście Rafał Trzaskowski postanowił podzielić się osobistą historią swojej żony. Ujawnił, że Małgorzata Trzaskowska znalazła się w sytuacji, w której jej życie było zagrożone. Raz Gosia była w zaawansowanej ciąży. Gdyby wtedy obowiązywało takie prawo jak za czasów PiSu, moja żona mogłaby nie żyć. Była w piątym miesiącu. Nie chcę wchodzić w szczegóły, ale to traumatyczne wiedzieć, że jeżeli się nie usunie ciąży, dziecko urodzi się martwe albo umrze dwa dni po urodzeniu, przyznał w książce. To właśnie dzięki przeprowadzonej aborcji udało się uratować jej zdrowie i życie. Gośka mówi, że gdyby wtedy obowiązywało tak średniowieczne prawo antyaborcyjne jak dziś, nie podjęłaby kolejnej próby zajścia w ciążę i Stasia nie byłoby z nami. Nie jestem w stanie wyobrazić sobie traumy kobiet, które PiS zmusił do tego, że rodziły dziecko, które umarło, albo o którym wiedziały, że zaraz umrze. Nosić, donosić, wiedzieć, że umrze i potem ono umiera na moich rękach. Jak można skazać kogoś na taką torturę?